Wartość ujemną. Ta wartość ujemna jest taka, że jeżeli chcemy iść w lewo, to na przykład z wszystkich kierunków, jakie obraliśmy na prawo, musimy zrezygnować, bo nie można iść jednocześnie w lewo i w prawo. Rozumiecie, o co mi chodzi? Wszystko, co jest w nas, a jest sprzeczne z naszym celem, jest sprzeczne z tym, co chcemy osiągnąć. Wszelkiego rodzaju dawne decyzje, dawne działania, nawyki, przekonania, przyzwyczajenia, to wszystko, jeżeli jest sprzeczne z naszym celem, który chcemy osiągnąć, musi odejść.
Może jakiś przykład?
No, bardzo prosto. No, jeżeli na przykład jest jakiś człowiek, który, który na przykład no, był alkoholikiem, a teraz chce żyć w trzeźwości i przytomności.
Znaczy, no myślałem o czymś mniej destrukcyjnym.
Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
No nie, nie wyobrażam sobie, żeby on na przykład no, stwierdził, dobrze, przejdę do toksy, nie piję, po czym idzie na imprezę, nie? To, to, to niestety on, on, on się musi zdecydować. On się musi zdecydować porzucić stare otoczenie, stare towarzystwo, porzucić stare klimaty, bo inaczej mu się nie uda. Ale tak samo. Bardzo często pracując z ludźmi spotykam bardziej klasyczne takie przykłady, że tak powiem, które można tutaj podać. Bardzo proste. Zacznijmy od, że tak powiem, ludzi, którzy przychodzą pierwszy raz na sesję, pierwszy raz na terapię. No, jak to zawsze bywa, poznajemy się, określamy cel działania, temat, no i zaczyna się praca z afirmacjami. Przychodzi ten człowiek, oczywiście, oczywiście na pierwszym spotkaniu to mnie przekonuje, że to chce przepracować, tamto chce przepracować. Miesiąc czy tam półtorej miesiąca później spotykamy się, no i pytam się go, jak ci poszło z afirmacjami? Od razu mówię bez bicia źle. Ja mówię, dlaczego źle? Ja nie wiem, ale jakoś tak wychodziło. No to mówię, opowiedz mi, jak to wychodziło. No pierwsze trzy dni robiłem regularnie, ale potem czwartego dnia fajny film leciał w telewizji, to mnie to tak trochę no, roz, rozharmonizowało. Potem były jakieś spotkania z kolegami, potem coś tam, coś tam, no i tak od czasu do czasu robiłem. Kochani, to jeszcze nie jest człowiek zdecydowany. Ponieważ dla niego, pamiętajcie jedną rzecz, i to jest też bardzo ważne zarówno w ocenie siebie samego, jak i w ocenie, że tak powiem, relacji z innymi ludźmi. Człowiek opanował kłamstwo do perfekcji. Dlatego słownie jest w stanie zadeklarować wszystko, łącznie z lotem na Marsa, jak trzeba.
Ale tak naprawdę człowiek nigdy nie oszuka siebie w uczynkach. Zawsze zrobi tak, jak faktycznie czuje, zawsze zrobi zgodnie, postąpi zgodnie ze swoimi intencjami, zgodnie ze swoimi nastawieniami. I teraz, jeżeli ten człowiek ma takie problemy, że go koledzy, imprezy, nie wiem, filmy w telewizji wybijają go jeszcze z rytmu, to on jeszcze nie jest do końca zdecydowany. Oczywiście takie niezdecydowanie ma swoje przyczyny, bo to też nie jest powód, żeby go potępiać czy, czy, czy źle o nim myśleć. Takie niezdecydowanie ma swoje przyczyny i trzeba powoli to niezdecydowanie, te czynniki niezdecydowania eliminować, jeden po drugim. To mogą być różne rzeczy. To może być od brak wiary, braku wiary w siebie, braku wiary w ogóle w pracy z afirmacjami. No bo niby skąd ma to mieć, jak dopiero zaczął, prawda? Nie zdążył tego jeszcze w sobie rozwinąć. Poprzez przywiązanie do starego trybu życia, imprez, klimatów, prawda, filmów, emocji przeżywanych, to wszystko może go trzymać. I on potem mi udowadnia, że on nie jest w stanie regularnie pracować nad sobą, bo nie ma takiej możliwości. Nie ma, że nie ma takiej możliwości. On jeszcze jest nie do końca zdecydowany. Człowiek zdecydowany do końca to taki, który akceptuje wszystko, co trzeba zrobić, żeby osiągnąć swój cel, oczywiście w zgodzie z najwyższym dobrem, ale to jest człowiek, który jest zdecydowany eliminować wszystko ze swojego życia, bezwzględnie wszystko, co przeszkadza w realizacji danych celów. Po prostu, jeżeli chcecie w czymś być dobrzy, coś rozwinąć na wielką skalę, coś osiągnąć nieprzeciętnego, no to to musi być na szczycie, że tak powiem, waszych celów. Na szczycie, jeżeli chodzi o hierarchię ważności. No nie może być tak, że macie jakiś cel, a jakieś dziesięć rzeczy jest ważniejszych, prawda? I to takich mało istotnych. No bo to, to wiadomo, że w tym momencie podświadomość każdego z nas jest tak skonstruowana, że ona ciągnie do tego, co ona uznaje za ważne. Jeżeli zamiast pracy z afirmacjami, jeżeli zamiast, nie wiem, zrobienie czegoś w firmie, ona ceni bardziej film w telewizji, to zrobi wszystko, żeby pracy nie mieć w danym momencie, nie mieć tam jakichś innych rzeczy do zrobienia, ale żeby na film się załapać. Dlaczego? Bo uznaje to za ważniejsze. W związku z tym, co będzie robić podświadomość takiego człowieka, wracając do przykładu, będzie sabotować jego działania odnośnie realizacji celów, ale jakoś dziwnie z filmem nie będzie problemu.
Zawsze się czas znajdzie, film się znajdzie, wszystko się znajdzie.
A ja mam pytanie, a po czym można poznać, że to, co ja chcę, jest zgodne z najwyższym dobrem?
Tak?
Moim i wszystkich innych.
Okej. Jest pa- parę sposobów, żeby się, że tak powiem, o tym przekonać. Przede wszystkim, przede wszystkim, jeżeli obierasz jakiś cel, no to realizując go widzisz, w jakim on kierunku idzie i co przynosi. Ale można jeszcze wcześniej zacząć. Przecież mamy wszyscy wyższe ja. Możemy się pomodlić o oczyszczenie intencji i nastawień dotyczących tego celu, realizacji tego celu. Ale można taką modlitwę jeszcze zakończyć formułą bezpieczeństwa, że energia wszechświata, dobry Boże, zwał jak zwał. Będę mówić dobry Boże, bo tak jest prościej mi mówić. Dobry Boże, jeżeli uważasz, że masz coś dla mnie lepszego od tego pomysłu, bo może być coś lepszego, prawda? No to niech się Twoja wola realizuje, a nie moja. Bo my sobie wyobrażamy tam jakiś pomysł i nam się wydaje dobry. I on może rzeczywiście nawet i dobry być. Ale może być tak, że Bóg ma coś jeszcze lepszego, no to po co się na czymś fajnym skupiać, jak można się skupić na czymś fantastycznym? Nie? Szkoda czasu po prostu. Jak już, to wybierać tą wyższą jakość, bo, bo czemu nie? Bo czemu nie? Także to sobie dobrze zapamiętajcie. Człowiek zdecydowany to jest taki, który absolutnie na piedestale ważności stawia swoje cele i w sposób zdecydowany przestaje robić rzeczy sprzeczne z celem. Przestaje szkodzić sobie rzeczami sprzecznymi z celem. Przestaje marnować czas, gdzie mógłby ten czas poświęcić na realizację swojego głównego celu, a on ten czas rozsiewa na różne drobne rzeczy, prawda, mało istotne. Oczywiście to nie znaczy, że trzeba z wszystkiego zrezygnować, ale zawsze w systemie wartości ten cel musi być na pierwszym miejscu. Jak ta hierarchia jakby ważności jest zachowana, to jest okej. To wtedy wszystko będzie się działo tak, jak trzeba. Będzie się działo oczywiście w hierarchii, jakiej trzeba. Najgorzej, jak jest człowiek no, jakby obładowany różnymi takimi mechanizmami, gdzie po prostu no, no on by się za ten cel wziął, ale to mu przeszkadza, to trzeba zrobić, tamto go ciągnie, to go ciągnie, prawda? No i tak jest dużo tych takich czynników rozpraszających, które trzeba eliminować. Absolutnie. Dotyczy to nie tylko takich zachowawczych rzeczy, dotyczy to naszych cech wewnętrznych również. Chyba coś przyjechało.
Nad tym tutaj będziemy mocno pracować, bo to jest bardzo ważne. No, podstawą osiągania sukcesów jest, kochani, dobra samoocena. Dobra samoocena, czyli poczucie własnej wartości. Bez tego nie da się niczego osiągnąć. Poczucie własnej wartości to zbiór wyobrażeń, jakie jest w naszej, jakie istnieją w naszej podświadomości. To jest cała seria wyobrażeń, na co zasługujemy, a na co nie. Do czego mamy prawo, a do czego nie. To jest cała seria wyobrażeń o naszej pozycji w związkach, w społeczeństwie, w sprawach zawodowych i tak dalej, i tak dalej. I teraz podświadomość bezwzględnie się tego trzyma w kreacjach. Zawsze jakby w, jakby w tym przedziale kreuje nam życie. Obojętnie, czy te wyobrażenia są pozytywne, czy one są negatywne, podświadomość tego nie ocenia. Po prostu takie są przekonania, to tak, tak działamy. Czyli na przykład, jeżeli wierzymy, że na coś zasługujemy, to podświadomość uruchamia taki magnes przyciągający, który powoduje splot materializacji wydarzeń, że w efekcie mamy to, co chcemy. I odwrotnie. Jeżeli na przykład wierzymy, że na coś nie zasługujemy, nasza podświadomość chce żyć zgodnie ze swoimi wyobrażeniami, które w sobie ma, ona ten sam magnes odwróci. A co robi odwrócony magnes? Odpycha. Odpycha. I teraz nasza własna podświadomość zaczyna nas sabotować, a właściwie nasze działania sabotować. Dlaczego? Bo ma przekonanie, że na coś nie zasługuje. I w tym momencie chce tylko jedno. Zrobić wszystko, żebyśmy tego nie mieli. No i teraz jest taka patowa sytuacja, bo my świadomie do czegoś dążymy, a podświadomość robi wszystko, żebyśmy tego nie dostali. Czyli sabotuje, jak się tylko da. I wierzcie mi, a pewnie wiecie z własnych doświadczeń, jest skuteczna w tym temacie. Także samoocena jest tutaj bardzo ważną rzeczą. Trzeba, trzeba ją stale podnosić, ponieważ każdy zawsze żyje zgodnie z jej, że tak powiem, treścią, bez względu na inne okoliczności. Co to są inne okoliczności? No na przykład ludzie czasem mówią, że wszystko zależy na przykład od, nie wiem, od wykształcenia, wszystko zależy na przykład od y, zdolności, predyspozycji. Nieprawda. Zarówno elementy wykształcenia, jak i waszych zdolności czy predyspozycji wykorzystacie tylko tak, jak wam pozwoli samoocena. Oczywiście ci, którzy to rozumieją, pracują nad tym, żeby podnieść tą samoocenę i stale ją podnosić. Ci, którzy tego nie rozumieją, myślą sobie, że trzeba drugi fakultet w szkole zrobić, trzeci fakultet, nie, mało, czwarty fakultet, prawda? Oczywiście nie mam nic przeciwko wykształceniu, ale można i pięćdziesiąty fakultet robić, z niską samooceną nic się nie zmieni.
To nie o to chodzi, że trzeba następne i następne robić. Ludzie, którzy już tam następne i następne zrobili, dopiero jak zaczęli podnosić samoocenę, zaczęli rozumieć, że oni już dysponują możliwościami, tylko nie potrafią tego wykorzystać. Za niska samoocena. Samoocenę trzeba